Witam was, moi drodzy, wszystkich bardzo serdecznie na premierowym Steam Early, Early, Early Accessowym strumyku z Empyrion Galactic Survival. Dzisiaj, czyli piątego sierpnia, gra oficjalnie jest już w sprzedaży. W większości na razie z pięćdziesięciu jeden recenzji na Steamie gra otrzymała oczywiście kciuk w górę, że tak to ujmę. To będzie bardzo luźne granie, nie spodziewacie się jakichś cudów, nie wiadomo jakiegoś większego, jakiejś większej obróbki. Będę starał się w miarę sensem gadać, kontynuować to, co ostatnio graliśmy i także mam nadzieję ciekawie konwersować z czatem. Pytanie, czy czat będzie chciał ze mną ciekawie konwersować, czy to w drugą stronę też zadziała. Mam nadzieję, że tak. Będzie z kamerką, bo, bo czemu nie. Będą też prawdopodobnie może jakieś dziwne powiadomienia. Bardzo prawdopodobne, więc ostrzegam was, że w tym wypadku naprawdę jestem po dniu, no może nie ciężkim, ale jakoś nie szczególnie lekkim dniu w pracy. Gorąco było, więc no, ja bym sobie ogólnie po prostu na luzie pograł, bez jakiejś większej spiny, tym podobne rzeczy. Załadujemy sobie nasz poprzedni shave, czy, shave, save, czyli galaktyczne przetrwanie. Więc tak, yy, a właśnie, bo ja wam tego nie pokazywałem. Boże, na tubie tego nie pokazywałem. Jesus, uuu, no to będę miał co pogadać. Witajcie w naszej bazie. Bazie, chwilowo baza alfa. Ba- nazwa robocza, baza alfa. W sumie to może być dobry pomysł na to, kto mógłby wygrać kluczyk do gry, pod, jeżeli w komentarzach na tubie ciekawie nazwie tę konstrukcję. A mianowicie to jest nasza baza alfa. Jeżeli ktoś wymyśli ciekawą nazwę na, to, na tą bazę, no to proszę bardzo, więc zapraszam was do mojej bazy alfa, w której oczywiście mamy trzy wejścia. Jedno, drugie i trzecie. No, no w sumie tutaj mniej więcej rozkład tego wszystkiego powinniście mniej więcej znać z filmików na tubie. No i mamy windziorkę, dokładnie, mamy windziorkę, jak to ładnie Evers nazwał. Czyli po prostu mamy w sumie taki stelaż dziwny. Jeżeli naciśniemy skok, to podlecimy do góry i wychodzimy z windziorki. To oczywiście wszystko jest jeszcze w konstrukcji. <laughs> To jeszcze nie skończyłem pracy nad tym wszystkim. Pracy jeszcze nad tym wszystkim nie skończyłem, więc wychodzimy z windy. Przechodzimy teraz do takiego holu na pierwszym piętrze mniej więcej. To, to, to jest taki przynajmniej plan, że to był hol na pierwszym piętrze. I widzimy piękną, wznoszącą się konstrukcję. Jest trochę na razie późno i ciemno, ale zaraz, powinien, zaraz niedługo powinien wstać dzień. Tu jeszcze nie wiem, co będzie, czy będzie może jakiś taki pokoik mój, czy jakaś kajuta, czy cholera wie co. To my w ogóle... To w sumie tak trochę brzydko wygląda. O, naprawmy to, właśnie. Bardzo ładnie.
Wchodzimy teraz do drugiej windy, do naszej takiej jakby wieży. I na górze plan jest taki, żeby wrzm, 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 wrzm. Brakuje mi jakichś elementów, <laughs> efektów dźwiękowych, więc muszę sobie sam imitować je. <laughs> Sam muszę sobie imitować. Na górze w planach jest lądowisko. To jeszcze nie do końca wiem, jak je zrobię. To będzie lądowisko na pojazd kosmiczny, na te małe pojazdy kosmiczne i no cóż, na razie tyle z niego jest. Tu zrobiłem sobie taki w ogóle stelaż, nie wiem jak to nazwać, że mógł ładnie to wszystko tutaj obudować tak, jak, tak jakbym chciał, ale to w sumie co warto powiedzieć, niespecjalnie mi to tutaj wszystko pięknie wychodzi, ale, ale jakoś jest, jakoś to powiedzmy, mam nadzieję, wygląda. Boże, potrzebuję teraz tak, zrobić ten narożnik, tak, tak, zrobić narożnik i teraz zrobić narożnik, a nie narożnik, tylko tutaj. I teraz tak, tu chciałbym przejść dal, kuźwa, spadamy! Na szczęście mamy jetpacka, z którego się wystarczająco szybko odpali, no to możemy z niego korzystać i ocalić się przed spadnięciem. No i ostatnie grałem w nocy to na streamie, parę dni temu, to tak z pół streama to było moje spadanie i wchodzenie ciągle na górę, bo <laughs> poruszanie się nie jest do końca intuicyjne tutaj. Tak. I tak, jak Rocky ładnie zauważył, prowizorki są najlepsze. Dokładnie, dokładnie tak. Na razie zostawię to tak, jak to jest. Budowę tego jeszcze dokończymy, tylko może wejdźmy na górę, bo ja widzę, że wschód słońca się zbliża. I możemy spędzić najbliższe dwie minuty oczekując wschodu słońca i zobaczymy, jak to wygląda. Pamiętam, że pod którym przyciskiem było wyłączenie H U D u, tylko teraz pod którym przyciskiem to było? Pod F dziewięć, dobra. O, i teraz tak, wschód słońca będzie na wschodzie. Pytanie numer jeden, gdzie jest wschód? <laughs> Żebyśmy mogli wschód słońca oglądać, tak. Nie, kurczę, ta gra nie jest zaawansowana jakoś technologicznie, graficznie, ale na przykład jak zaraz będziemy mieć, o właśnie, wschód słońca, to nie powiecie mi, że to nie wygląda po prostu mega klimatycznie. Jak wstaje zza horyzontu jakaś tam planeta krążąca wokół nas, czy my wokół niej, nieważne, a z, razem z nią zaczyna robić się coraz jaśniej, blaski, blaski słońca zaczynają się przebijać przez atmosferę. I trochę Falloutem trąci w tym momencie, w sumie można powiedzieć. Trochę Falloutem trąci. Tak mi się wydaje. Wygląda to naprawdę, naprawdę ok. I co ja chciałem powiedzieć? Dzisiaj jest premiera e, Empyriona. Dwa dni temu wyszedł release candidate do właśnie tej takiej premierowej Steam Early Accessowej wersji. I w tej wersji chyba najważniejszą zmianą jest to, że dodali sztuczną, to znaczy jakichś takich piratów, czy kosmicznych, jakichś robotów, czy coś ten, czy robotów to nie, ale jakichś takich, jakoś, jakieś statki, które będą nas atakowały w kosmosie.
I bardzo mnie ciekawi, jak to w sumie prędzej czy później wyjdzie, bo coraz bliżej jesteśmy momentu, żeby wyruszyć ku kosmosowi w końcu. W końcu jesteśmy blisko tego momentu. Ktoś powie, żebym się obrócił. Tam jest w ogóle wieża, ale nie wiem, po co mam się obrócić, bo nic tam się nie dzieje. Tu mamy piękny aktualnie widok. Piękny, piękny widok. E, I co ja chciałem powiedzieć, to to, że właśnie mamy jakoś, coś tam w kosmosie jest, coś się tam czai i ja chciałem się wreszcie do tego kosmosu wybrać. Mam dać, możemy w sumie już dzisiaj spróbować zbudować nasz pierwszy statek kosmiczny i spróbować zrobić coś, żeby on jakoś w miarę dobrze wyglądał, chociaż powiem wam tak, budowanie pojazdów, to żeby one ładnie wyglądały, nie jest specjalnie moją mocną stroną. Więc no, przygotujcie się, że Empire Wars. <laughs> Tak, przygotujcie się, że to będzie moskici statek. Taki bardzo mocno moskici statek. Eee, dobra. Okej, no więc no. Słońce już wstanęło, że tak się brzydko wyrażę. Możemy zjechać w dół. Wrzum, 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 wrzum. Piu, piu. Piętro pierwsze. Proszę wysiąść. Dziękuję, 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 panie Windo. E, dobra, zjedźmy sobie jeszcze tylko z pierwszego piętra na parter. Wrzum, wrzum, wrzum. Parter. Zapraszamy. Dobra. Y, o, pytanie numer jeden. Pytanie numero uno. Jak my zbudujemy statek? Statek trzeba zbudować. A żeby zbudować statek, w ogóle to mam jakieś dziwne oznaczenia. Aha, dobra, bo w tej wersji, w tym update'cie, jak mówiłem, dodali właśnie tych kosmicznych piratów. Dodali też oznaczenia, takie kolorystyczne kwadraciki pokazujące, do jakiej dokładnie konstrukcji jest dana część. Czy na przykład do bazy, czy do małego kosmicznego pojazdu, czy do dużego kosmicznego pojazdu, czy może do pojazdu naziemnego. Eee, no, tak to wygląda. Eee, dobra, żeby stworzyć... W ogóle możemy segregować... Nie, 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 chwila, możemy segregować w ogóle to? Nie, nie możemy segregować. Kurde. Fajnie, fajna chyba była opcja, gdy można było na przykład kliknąć i segreguj tylko części dla danej, dla danego gatunku statku, że tak to mówię. To byłoby w ogóle mega, nie? Czy to w ogóle było mega? No, widzę, to jest mniej też trochę grafiki. Trochę to się zmieniło, ale dobra. Widać, że pracują, widać, że to wszystko jest work in progress. Dobra, jeżeli chcemy stworzyć statek, to potrzebujemy kilku tak naprawdę rzeczy. Po pierwsze potrzebujemy zrobić jakby taki pakiet startowy.
Tak jak zrobiliśmy z bazą i tak jak zrobiliśmy z moskitowcem, czyli naszym pod-, moskicim poduszkowcem. Ktoś nazwał go moskitowiec i to jest, mi się całkiem nazwa podoba i może ją wykorzystam, bo jest takie fajne połączenie. Tylko, no tak, tylko potem, żeby nie było moskitowca, albo gumowca. Albo coś takiego. <laughs> Dobrze, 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 dobrze. Więc tak, mały statek. Potrzebujemy jednego core. Czy mamy jedno, jeden core, jeden rdzeń? A w, mm, w tym momencie nie mamy, czy możemy stworzyć? A, rdzeń, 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 rdzeń. Gdzie jest rdzeń? Zaraz. Um, gdzie my mamy rdzeń? Pytanie numero duo. Eee, zaraz, bo ten chyba, chyba zmienili wygląd. A nie, Boże, jest tu rdzeń. Możemy stworzyć rdzeń, super. Czyli jak stworzy się rdzeń, to będziemy mogli stworzyć statek po tym. A po stworzeniu statku, no to byśmy potrzebowali jeszcze kilku innych rzeczy, jak na przykład, no wiadomo, mm, potrzebujemy tak, potrzebujemy... Aha, dobra. Twórcy nie pomyśleli o jednej drobnej rzeczy. Nie wszyscy z nas, nie wszyscy z nas tak samo rozpoznają kolory. I dla mnie na przykład e, tutaj te między kapitalami a małymi pojazdami jest dość mała, cienka granica ta kolorystyczna tych kwadracików. Ponieważ zlikwidowali podział w nazwie, czyli będzie coś do małego, dużego pojazdu i tylko kolorystycznie, to możemy po tych małych, drobniutkich kwadracikach. Co w sumie dla mnie, osoby, która niekoniecznie za pan brat stoi z super rozpoznawaniem, rozpoznawaniem kolorów, nie mylić z daltonizmem, ale jest to jakaś tam część daltonizmu u mnie, no to będzie wesoło. <laughs> No to będzie wesoło, zdecydowanie. No ale dobra. Potrzebujemy tak, potrzebujemy generatora, pojemnika na... Właśnie, kilku rzeczy potrzebuję. A, więc teraz tak, to będzie chyba tego, chyba to będzie mi wchodziło. Tak mi się wydaje, albo i nie. Zaraz, w sumie to nie wiem, zaraz. Czy to Oxygen, nie, to jest Oxygen Station, to nie, to nie to. W sumie to chyba nie to by było wtedy. Oxygen Tank. Czy to to by było? Nie, to by było w sumie to, dobra. Czyli to byśmy, byśmy potrzebowali tego i tego. Byśmy potrzebowali małego generatora, czyli wydaje mi się, że tego. Potrzebowalibyśmy pojemnika na paliwo, czyli kanistru tak naprawdę. Co ty, Moskit, widzę, że to żółty, a to zielony. No tak. <laughs> Tak, mądrale, kuźwa, mądrale. Dobra, tego fuel tanka byśmy potrzebowali.
E, tak mi się wydaje. Dalej byśmy także potrzebowali pewno jakieś, jakiegoś oświetlenia, jakichś pojemników na przykład. O, także na pewno by nie zaszkodziły. E, mamy w ogóle amunicję do naszego wiertła? Tak chyba niezbyt. Wydaje mi się, że tak niezbyt mamy, więc to by trzeba było troszeczkę sobie poogarniać. W ogóle mam tu straszny syf w tym naszym menu. Hmm, dobra, pomyślmy. A mamy tu coś wyprodukowanego, czegoś w sumie moglibyśmy z-, w ogóle mamy jakieś tutaj broń w ogóle, możemy tą broń też sobie przerzucić do ekwipunku, bo prędzej czy później nam się, znając życie, przyda. Eee, kwestia teraz tego, czy nam się przyda trzy rzeczy do produkcji, które mamy przy sobie. Raczej, raczej wydaje mi się, że nie. W ogóle kończy nam się tlen i kończy nam się pożywienie w żołądeczku. Dobra, to tlen to sobie tutaj możemy ciachnąć. Okej, super. Można by było tutaj też dorzucić trochę właśnie, trochę energii, bo nam się kończy trochę energia. Można byłoby coś zjeść. Właśnie, ma-, mamy troszeczkę porobionych stejków. To sobie zjedzmy stejki. No, wcinaj te, tego stejka, wcinaj tego stejka. Rocket Fuel niestety nie ma, ale dobry steak nie jest zły, jak to mawiają najstarszy, najstarsi górole. Raz i dwa. Dobra. W sumie można by jeszcze gdzieś tu była stacja medyczna. O. No, regeneruj się, regeneruj się. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I niestety mamy taki problem, że skończyły nam się materiały. Dobra, ale jakieś tam podstawowe rzeczy w sumie mamy. Tylko nie mamy niestety małego generatora z tego co widzę. Czego nam zabrakło do generatora? Metal komponentów. Metalowych komponentów. Dobra. To akurat ich stworzenie nie powinno być większym problemem. Wydaje mi się. Więc to niech się tu tworzy i zaraz się stworzy genera-, generator. A żeby potem stworzyć na przykład jakieś takie, właśnie, bo byśmy potrzebowali jeszcze kokpitu, a to byśmy potrzebowali szkła w sumie. To żeby stworzyć szkło... Kuźwa, nie mamy silikonu. Cholera. A mamy przerobić, możemy przerobić silikon, czy tak niezbyt? Kuźwa, niezbyt. No to super. No tośmy polatali. Dobra. Trzeba wlecieć, trzeba wsiąść do naszego moskitowca i podlecieć na małe kopanko. W sumie to moglibyśmy go jakoś obudować ładnie. O! Obudujemy go i polecimy sobie pokopać, bo wygląda aktualnie tak mało zachęcająco, powiedzmy szczerze. Mało zachęcająco, więc fajnie było go budować, żeby jakoś wyglądał jak człowiek, a nie jak nie powiem co. To brzmi jak dobry plan.
Eee, dobra. W sumie tak, po tej stronie ma-, mamy jakieś światełka zrobione. Mamy światełka, o. Więc po dwóch stronach będziemy mieć światełka. O, cudownie. Tak będą światełka. Tu będzie taki piękny za... Nie, chociaż nie, dobra. Chyba, chyba, chyba jednak... Może jednak nie tak? Chwila, aha, bo jeszcze tu mamy światło, zaraz. Zaraz nie mamy amunicji, Boże. Koniec świata. Koniec świata, bida jak, jak, jak normalnie sto pięćdziesiąt. Gdzie jest ta amunicja do wiertła? Aha, to fuel packa wtedy potrzebujemy tutaj rzucić. I możemy stworzyć sobie trochę amunicji. Dobra. Zaraz to się stworzy. Kurde, no nie potrzebuję tego światła tutaj. Mogę tak to zniszczyć? Mogę, dobra. Tyle mi wystarczy. Tyle, zrób spoiler. A zobaczymy, jak to wyjdzie zaraz. Zobaczymy, zobaczymy. Eee, tylko zaraz tak, jakby to jakoś... Kurde, jak to tak ładnie zrobił? Ten silnik tak trochę tutaj... Tyczka nie pasuje. A jakby zrobić takiego szczerbulca? Taki szczerbulec wygląda... Niezbyt. Chwila, czy ja jestem teraz w stanie zniszczyć to? Hmm. Dobre pytanie. Dobra, chyba nie. Znaczy podejrzewam, że jestem w stanie, ale to trochę potrwa. Więc jednak wolę się skupić na... Właśnie. O, skończy, kończy nam się powoli tworzyć. O, dobra, jest. Dobra. Mam, mamy amunicję. Chyba. Mam amunicję? Czy nie mam amunicji? Czy znowu, czy znowu coś w grze zmienili? Teraz amunicja do tego jest czym innym. O, dobre pytanie. Mogli to zmienić. Teraz... Kuźwa, nie jest to napisane na... Amunicja nie jest napisana. A, super, dobra, zmienili znowu... Dobra, zmienili to, dobra. Czyli potrzebuję stworzyć to. Remove and repair charge. Dobra, czyli zmieniła się amunicja do naszej szlifierki. Do naszej szlifierki. Okej. Dobra. Jakby ktoś nie wiedział, aktualnie streamujemy na Hitboxie. Dla tych ludzi, którzy może nie teraz, że siedzą na streamie, ale tych, którzy być może w przyszłości to gdzieś to obejrzą. To aktualnie siedzimy na streamie. Dobra, okej. A i teraz tak. To by trzeba było... Zrobimy takiego szczebulka, o. Pewno będzie to wyglądało tragicznie, ale i tak zrobimy. Znaczy, to będzie wyglądało przetragicznie, ale ja i tak to zamierzam zrobić.
A, tylko tak, teraz żeby to miało ręce i nogi, to byłoby fajnie. A, zrobilibyśmy. Znaczy nie wiem, w ogóle... W sumie... Dobra, nie. Nie. To wygląda strasznie. <laughs> To wygląda strasznie. To był bardzo, ale to bardzo zły pomysł. Stwierdzam jednoznacznie. Dawaj, dawaj, dawaj. Witam wszystkich, którzy w ogóle siedzą na streamie aktualnie. Serdecznie witam. Eee... Ej, a gdyby zrobić... Nie, dobra, to chyba bez sensu będzie. Hmm. Kurwa, no trochę to bez sensu zbudowałem. W sumie jak tak teraz się na tym zastanowić, to trochę bez sensu mi to wyszło. No, po prostu to w sumie obudujemy i... i tyle. I w sumie tyle. Mm, dobra, trochę to z pupy zrobiłem. W sumie nie. Dobra, jeśli Boże. Oczywiście trust me, I'm, I'm an engineer. Więc musimy to pousuwać. No dawaj, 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 dawaj. I zrobilibyśmy... Tak, o. No taki coś bym chciał stworzyć. Nie będzie to super piękne, ale powinno być wystarczające. I oczywiście skończyły nam się części do budowy. Jak żeby inaczej. Jak żeby inaczej. Musimy poprosić pana konstruktora o więcej części do budowy, bo się skończyły wszystkie. Moskiter wszystkie zużył. Na szczęście one się stosunkowo szybko tworzą, więc to raczej większy problem nie jest. Wydaje mi się, że pięć powinno nam styknąć. Jak na mój gust. W ogóle moglibyśmy też poprosić go, żeby porobił nam amunicję, bo chyba mamy mało amunicji. Więc dodatkowa amunicja to nie byłby zły, pro-, zły pomysł. Szczególnie, że nie wiadomo, gdzie w ogóle się wcześniej później udamy w sumie. Tak naprawdę. Czy zagram w nowego Battlefronta jak wyjdzie? Nie wiem, pożyjemy, zobaczymy, co z niego wyjdzie. Nie jestem jakimś wielkim fanem starego Battlefronta, więc no tutaj nie będę się jakoś zbytnio wypowiadał. O, tak. A, tak.
I znowu nam się skończyło. Ach. Już znowu nam się skończyły części. Dobra. Gdzie był nasz pojazd? Tutaj. To był na, nasz moskitowiec. Ej, to wygląda całkiem ciekawie. I tu mamy w ogóle światełko, które także zamierzam usunąć w sumie. Zaraz. Zaraz, może światełko. Dobra, no. <laughs> Pół statku zniszczyłem, ale światełko w końcu... Kuźwa. Dobra, panie, uruchom się pan. To będzie mi prościej budować, podejrzewam. O. I tu możemy zrobić... O, coś takiego. Nie wiem, czy będzie to jakieś szczególnie piękne, ale powinno wystarczyć, wydaje mi się. O. Pytanie, czy nam starczy klocków. Chyba powinno być akurat, wydaje mi się. Dobra, mam tyle akurat, że zabrakło mi dwóch klocków. Super. Dobra, jak tam konstruowanie tych, dobra. Mm, tam, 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 tam. Dobra, tworzysz mi tutaj i zaraz zajmiecie się znowu produkcją nabojów. O, dobra. Jest, mamy wszystko. A, jeszcze spoiler, no tak. No tak, jeszcze w ogóle trochę ciemno się robi. Dobra. Jak to przy oświetleniu wygląda? No tak zdatnie. Spoiler, spoiler, spoiler. A pomyślmy. W ogóle przydałoby się tu jakieś oświetlenie. A mamy te przenośne lampy? Nie mamy. Musimy sobie wyprodukować. Super. Eee, musimy sobie wyprodukować. Gdzie to było? Gdzie było to przenośne światełko? Gdzie było to przenośne światełko? Ja oczywiście nie pamiętam. A, tu. Aha, brakuje nam części, żeby zbudować przenośne światełko. Super. Super! Super partia. Brakuje nam właśnie silikonu tak naprawdę.
Dobra. No, Boże, prze... No. <laughs> Drzwi nawet nie, mogę, nie umiem otworzyć. E, tylko w sumie, żeby zainwestować w światełko, w sumie tu nam choć trochę oświetli teren. Może podlećmy trochę bliżej, aby trochę być oświetlonym. Ale mi się teraz fajnie śmiga. Naprawdę bardzo fajnie się im teraz śmiga, tylko to wygląda źle. <laughs> To wygląda co najmniej źle. Dobra. No bo to nie wygląda super, ale będzie wystarczająco na razie dobrze wyglądało.